No, to jesteśmy na jakim stoku?
Cieńków?
Tak, Cieńków. Jesteśmy na Cieńkowie. Zobaczymy, czy będzie cienko, czy będzie grubo. No to się okaże. A teraz tak to wygląda.
Raz i dwa, hej, wstawaj śmiało, dużo czasu nie zostało. Ta dziewczyna w prawym kącie, tylko ja z nią chłopce znądzie. Podejdź pytańcy za tańcy, może nigdy się nie skończy. To spojrzenie, w którym patrzy, powiedz, czy to nic nie znaczy.
Bo się tańc obrotni grają, syćka się śmieją i wygłupiają, bo od tego jest zabawa, szaleć w tańcu fajna sprawa. Bo się tańc obrotni grają, syćka się śmieją i wygłupiają, bo od tego jest zabawa, szaleć w tańcu fajna sprawa.
Jeden z drugim zaś przy ścianie i czekają, co się stanie. Może myślą, że tak trzeba, że im baba spadnie z nieba. A dziewczęta se tak radzą, bo to ino im zawadzą. Chciałyby nie wiedzieć czego, nie chcą tego, ni tamtego.
Bo się tańc obrotni grają, syćka się śmieją i wygłupiają, bo od tego jest zabawa, szaleć w tańcu fajna sprawa. Bo się tańc obrotni grają, syćka się śmieją i wygłupiają, bo od tego jest zabawa, szaleć w tańcu fajna sprawa.
No to przerwa na małą herbatkę. O, akurat tutaj rancho Cieńków. Zobaczymy, czy to będzie Cieńków, czy to będzie inaczej. No ale na razie jest dobrze. Pogoda nam dopisuje.
A zobacz, tam są widoczki.
Zrobiła się zima, naprawdę jest fajnie.
Przełęcz Salmopolska, tam możemy podejść na górkę i zrobić potem zdjęcie stamtąd.
Dobrze.
Przełęcz Salmopolska.
Przepraszam, proszę się na chwilę zatrzymać. Zbliżenie. Nie, dobra, dziękuję.
Proszę.
No są tutaj traperzy, którzy chodzą.
Pozdrawiamy naszego kolegę Janka.
Tak,
Janku, wszystkiego dobrego. Szkoda, że cię nie ma z nami.
Janek, pozdrowienia z gór.
Od ciebie z domu.
Takie pozdrowienia z gór, rozumiesz? Góry się pozdrawiają, no. A przesuń się w jedną stronę, albo w drugą. To tak latem wygląda. O, to tak latem. Gdzie ten szczyrk jest?
Tam jest Przełęcz Salmopolska, a Szczyrk jest za tobą.
Aha.
Trzeba przełęcz.
No to jesteśmy w knajpie góralskiej. Zobaczymy, co tu podają.
Po dzisiejszym bardzo intensywnym dniu narciarskim. Piękne miejsce.
Jeszcze ja się dołączę tutaj do wypowiedzi mojego kolegi. Herbatka wyjątkowo smakuje. Jest ok.
Swobodni grają, muzyczka się śmieją i wygłupiają, bo od tego jest zabawa, szaleć w końcu fajna sprawa.